Cześć, tu Madzia, ze mną jest Aga.
Jestem!
I my gramy w Sackboy Wielka Przygoda. Jesteśmy w nowym świecie. Jak to się nazywa w ogóle ten świat? Au, nie rób mi tak. Czekaj, ja się zaraz dowiem, jak to statystyki świata kula, ten.
<laughs> Nie rób mi tak.
Ale tu było jakoś kiedyś, że można było... O, dobra. Tu jest podróży, próby, ten, o, zoom, zooma. Naklejki. Zaraz będę wiedziała, jak ten świat się chyba nazywa. Centrum Świata Rzemiosła. O, tak to pięknie się nazywa. Dobra, już, Aga, idziemy do tej ciuchci, bo ty się doczekać nie możesz.
<laughs> O, nawet o, jakie jesteśmy ładne.
I widzisz, że mam nogi? No.
No masz, od tyłu nie widać.
Aga podważała ostatnio to, że czy ja mam nogi. Ona podważa swój mózg?
Albo wiesz, że od tyłu nie widać? <laughs> Podważam.
Ja wiem, że od tyłu to nie widać, no Wojtek zawsze tak mówi.
<laughs>
Dobra, 7,5 tysiąca i 5 kulków.
I ta ciuchcia, czy co to jest? Co za ciuchcia?
No tak mi się wydaje, że to ciuchcia będzie. Zresztą tutaj na żetonie można powiedzieć, że też masz jakby ciuchcie.
No.
Najgorzej nie chcę, żeby nas, wiesz, na tempo.
O mój Boże, zapadający się Madzia.
Kulka! A co zapatający to jeszcze niewielki problem. A co tutaj robią te węże z tego?
<laughs> Wórze.
No bo to są węże... O, będzie chwytak! To są węże z podwodnego świata od kraba.
Czekaj, którym to się robiło? Aha, tym. Tak, żebyś ty mnie nie złapała.
Aha, dobra. Ej, poziom!
Jezu!
Aga! Idź mnie stąd.
<laughs>
Idę se sama. Chodź. Dyndaj się.
Okej.
A ty po co tam?
Nie załapało mi.
No, no, co tam zobaczyłaś? Galaretkę?
<laughs> Halo!
Mam ciuchcie! Chodź, Agnieszko.
O Jezu! O nie! O nie, Madzia, nie, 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 nie! Ja nie jestem gotowa.
Na co ty nie jesteś gotowa? Na życie!
Do tej podróży.
Oj, sorry.
Auć.
Nie bić mnie, Agnieszki!
Ała. I oberwałam.
O.
What?
O, dobrze, ciuchcia zwolniła, bardzo dobrze.
Mhm. Nie, to wybambia.
Aga, a wyjmiesz mnie stąd?
Czekaj, czekaj. Wybambia. Nie mogę jechać, Madzia. Nie o.
Nie martw się, ja też umarłam. Bo mi się kulki zachciało.
Boże. My musimy wziąć tą bombę, Madzia.
Ja wiem, że my bombę musimy wziąć, ale ja chciałam kulkę.
A.
A czekaj, ej, kulkę mi ominęło, to nie fair! Halo!
A gdzie my jesteśmy?
No, bo to jechało i nie czekało.
O, to hamulstwo.
To oszukistwo.
No tak. O nie!
No i sam to tłucz.
Madzia.
Umrzyj.
Piesek! Jezu, ciebie niechcący. Ała.
Aga, weź te swoje pieski ogarnij. No bo to ty jesteś od ogarniania tych stworzeń.
Pieski. O, życie, życie.
Ła!
Ała.
Idziesz stąd. Dobra, poszło.
Dobra, oberwał. Boże.
Co za chory poziom! O, moja kulka, skacz po nią.
O, kulka.
Ej, ej, to była moja kulka!
Nie! No dlaczego padło?
Oszukistwo straszliwe.
O, po prostu.
<sighs>
Ała! Prądum! A! Nie ma mnie!
Mnie też nie ma, nie martw się. Ej, jakie zagmatwane to.
To jest ała! Czekaj, bo ja tak... Weź tamtego!
To?
Dobra, już biegnę.
Mam.
O, chociaż Aga kulku zdobyła.
<laughs>
Czekaj, bo to będzie...
No, ale mnie prądnął.
O, jestem.
Po prostu, Madzia, ten...
Dojechałam.
Presja, presja, presja.
Presja, nie presja, ale no kto to widział takie coś?
O nie. Masz, piesku. O, mamy żyćko chociaż.
To był chyba byczek, nie piesek.
Ła!
A, czekaj.
Nie! Nie trafiłam.
No nie rzucaj mną!
<laughs> Przepraszam. O nie!
Dobra, ja sobie chyba umrę, wiesz, dla swojego własnego spokoju.
O, to są... O Jezu! To są te wibrujące. O nie.
Ale te wibrujące idzie zrzucić, tylko wiesz.
Nie ciebie! O, Madzia, co?
Puść mnie, że! Gdzie w niego?
O, patrz! Zginęło!
Wyrzuć to.
<laughs> Madzia, pięknie to poszło, widzisz?
A, Agnieszka, twoje i pięknie to takie kolokwialnie brzmi dość mocno.
<laughs> No, kur... Ej, Madzia, ja chyba nie potrafię...
Ała! Uprądowało mnie!
No. O nie! <laughs> Jakie zbliżenie.
Ale muszę przyznać, że te śmierci są dość majestatyczne.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz spadaj, gadzie.
Jezus! Madzia, o tamtą kulkę.
Ale patrz, blisko końca byłyśmy, bo już czwartą kulkę zdobyłyśmy.
No tak. Myśmy to ugrały. I tą kulkę trzeba tam, ale jak jest za bardzo, jak to się mówi?
Tempo.
Tempo, tempo. Ja nie umiem tak pod presją, Madzia. Ta pioseneczka. <laughs>
Ostatnio nadrabiałam jakiś poziom, nie?
Mhm.
I była właśnie muzyka i ja tak nie mogłam sobie skojarzyć, co to jest za piosenka.
Oho. No, Jezu, już opadałam, Madzia.
Chodź. Już opadało ci.
Opadało mi. To czasami mi nie chce zalapać.
No. A koniec końców już przy końcu poziomu doszłam, że to było Girls Wanna Have Fun, czy coś takiego, nie?
Ja się jestem w stresie. O, znam tę piosenkę. O, macie. Kamicę. Splaszka, splaszka.
Dobra, czekaj, bo tutaj zaraz gdzieś będzie kulka.
O, tu jest Jestem tu.
Tutaj była ta kulka, dobra, to
Patrz, to trzeba... Madzia, bo to jedzie, to trzeba to...
A czego mi...
Aga, bo ja znowu tu... Dobra.
Utknęłaś? Nie mogę iść.
Dobra, idę, jestem.
No. Madzia, nie mam ekranu.
A, to, tego się!
Ekranu nie mam.
I znowu masz mi w kulkę moją przyjechało.
Ekranu nie mam. No przyjecha... O nie.
To nie tak powinno być.
No nie. Niemiło to jest.
Jeszcze taki mały pociąg mamy, a tutaj nam gości dodają.
Oho. Dobra. Jezu! Madzia!
Aga, puść mnie, rzech!
<laughs> No bo ja chcę to... A! Oberwałam.
Spadłam.
No, w jednym momencie. Po prostu... Masz, chamico. O, mam żyćko.
Dobra, chociaż żyćko jest.
Masz.
Dobra, chociaż to ubite.
<laughs> O.
Tak mamy dwa życia, trzeba gdzieś sępić czy coś.
Tu jest ta. Wiesz. Nie trafiłam.
Ja też nie.
Trafiłaś?
Nie.
<laughs> O.
A chciałam.
O.
Ty czy ja?
Trzymaj! Jezus! <laughs> Ciebie się złapało.
Dobra, jesteś. Dobra, tą kulkę mamy, to sobie łapanie tego dziadostwa możemy... A! Odpuścić.
To jest jakieś paranoja.
Ała! Jeszcze na koniec oberwałam w nogę, no!
<laughs>
To jest bezczelne.
O, dobra. Jezus Maria. Crazy.
Dobra, i teraz powinno być już do piątej kulki, nie?
No.
Już powinien być koniec. Czekaj, tylko trzeba omijać tych.
Ja nie mogę po prostu... O.
No! Jak mnie rzuciło od razu z tą kulą!
Co? Nie, to, a to jest to.
Łap tę kulę i w nich. O, widzisz, co się robi?
No weź, Madzia, nie.
Ha!
No to wrzuca w tych ziomów.
Dobra, my dojdziemy do tego momentu i się zobaczymy ponownie.
Tak.
To już ludzkie pojęcie przychodzi.
Mhm.
Dobra, kochani, lecimy dalej, zobaczymy, co z tego nam tutaj wyjdzie. Na razie można powiedzieć, że jest tragedia.
Tak. Ło. Bo będzie te wibrujące tam.
Czekaj, jakby takie... Ty, słuchaj, trzymaj się dołu, ja się będę trzymała góry, żebyśmy sobie w parady nie wchodziły.
Dobra. Tak.
O! Widzicie?
I uwaga na nich.
Strategia. Nie w tę stronę! I czemu u mnie wszystkie te bździągi latające?
No i widzisz, muszę zaczynać. Czekaj, ja może wezmę.
Ja nie żyję.
Masz. Oberwał.
No, Aga, weź powysadzaj tych jełopów. O, i widzisz, że to na mnie wybija się?
No. Nie ciebie! Nie, no to jest paranoja, Madzia, ciebie wzięło.
Pa, pa. Znowu się umarło. Dobra, ale czekaj.
Oj.
Już jedziemy dalej.
Idę na dół.
Może trzeba było to po prostu przytrzymać.
O! Właśnie, a my szalejemy.
Bo my waleczne!
Tak. Powiedz, że o koniec.
Nie, jeszcze nie koniec, Agnieszka. Jeszcze nie.
Jestem.
Prąd! Łap! O, spadłam chyba. O Jezus Maria.
A ja gdzieś jestem.
Jestem, jestem, żyję.
Ja też, chodź, chodź, chodź. Nie bombuj mnie!
Ach, to już był koniec.
Matka, tu? A dobra, czekaj. Trzeba to przeczekać chwilę.
Ała.
Dobra.
Madzia, nie. Nie, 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 nie.
Cicho. O, oberwałam, wyłaź tam, stąd!
<laughs> Madzia, trzymaj się tam.
Zabierz tego węża. Stoję. Wieź mnie do finału!
<laughs> Wieź mnie do finału. <laughs> Boże, Madzia, o nie.
I co? I sama mam was tu klepać? Spadać mi stąd. Życie ma maga, wyłaź!
Tak, ale dlatego... O Jezu!
Wiesz co? Najprościej nie omijać ich te kulki. A, mocy Lewandowskiej!
Uderzyłaś mnie.
Dobra, ja nie żyję, Aga, trzymaj się.
Tam mam życie.
Weź to życie i podnieś mnie!
Życie, chodź!
Wyciągaj mnie stąd!
<laughs> Ja nie żyję też. Trzymaj się. <laughs> Nie wierzę.
Czekaj, bo albo będzie cyrk, albo będzie koniec.
Madzia. Koniec, koniec, koniec. To było
Będzie cyrk.
Nie!
Nie, jest koniec! Nie ma cyrku, chodź.
Boże, Madzia. Ty, Madzia, <laughs> nie mogę.
Co?
No ty tak umarłaś i umarłam, trzymaj się.
Przeżyłam!
Pożegnanie.
Zmartwychwstałam.
Nie wierzę.
Ja się spodziewałam jakichś naprawdę przyjemnych tych poziomów, a to jest coraz gorzej, matko.
O Boże. Crazy. To jest crazy.
Mordują nas na każdym kroku. Nie wiem, ile nawet mamy kulków.
<laughs> Jestem załamana. Ja i mój mózg. <laughs>
Twoja galaretka.
Tak.
Jak się ładnie patrzysz na mnie.
Tak.
Tylko 2000, to można było 7,5 tysiąca punktów zebrać.
<laughs> O mój Boże, kiedy, jak nie ma czasu?
Nie mam pojęcia. Ale dobra, 3 kulki są, nie jest tak źle.
Dobrze, że to... Te kulki. No, no, no. Jezus Maria.
To jest apogeum.
<laughs> No a widzisz, aby my panikowałyśmy, a to trzeba było przytrzymać.
Nie, no można ich tam jakoś ubić, no ale wiesz.
Po co się męczyć?
No spokojnie jakoś bardziej. Dobra, my idziemy tutaj na prawo, bo to jest... Po pierwsze, możesz mieć milion zgonów, a po drugie to jest wielkie zejście. To jest, wiesz, na współpracę.
Oho. Tak.
Ja tego sama potem sobie nie nadrobię.
<laughs>
Coś mi się wydaje, że dużo prądu tu będzie.
Może to jest taki... W ogóle mapa taka dziwna, znaczy no, standard.
Ale mam nadzieję, że nie będzie nas znowu goniło, no bo to już jest męczące.
<laughs> No, na każdym.
No bo tak, żeby każdy... My tu będziemy zjeżdżać? A może nie?
Będzie jakieś przekładanie.
I lasery, i katurlu.
Katurlu.
Aha.
<laughs>
Dobra.
Chodź tu do przodu.
Idę.
O, widzisz?
Ała.
Ja już, wiesz co, szukając kulek się nauczyłam, że nieraz one są na samym starcie, tylko trzeba się cofnąć.
Tak, i żeby tam biegać, nie? Naokoło.
Mhm.
A my sobie zawsze do przodu. Co tu się dzieje? A co, osobno? Excuse me?
Czekaj, ja sobie najpierw punkty zbiorę. Ej, laserum nas tu teguje!
Ej, nie! Jak to się robi?
Ej, a mnie to kto wypuści?
No, skacz, skacz, skacz!
Ta, skacz, jak ty mnie nie przycisnęłaś! Przyciskaj ten przycisk, no! Ała, prąduje mnie przez ciebie! Idź ty, ciebie też zostawię. Teraz sobie tam umrzyj, bo mnie zostawiłaś.
Ale chodzi o to, że ja patrzyłam na ciebie, ty mówisz, co mam ci nacisnąć?
Swój przycisk, a nie mnie!
<laughs>
Co ci przycisnąć? Ja bym ci powiedziała, co, ale to by się obraził.
No, a wiesz, <laughs> to co my mamy tu naciskać, Madzia?
No masz przyciski na ścianie i naciskasz, o.
A, dobra. A ja myślałam, że ja sama sobie to zrobiłam.
Sama se zrobiłam, sama to ja se umarłam.
Co teraz? O Jezu.
Ciskaj mnie.
No, zrobiło się?
Zrobiło, teraz ty, suń.
Szybko, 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 szybko.
A może cię zostawię, ty mnie zostawiłaś.
<laughs> Kulka znika.
Kulku! Kulku! Aga!
<laughs> Co tutaj teraz? O. Boże. To jest cały czas presja. Wchodzimy do tej żury.
Moja kuleczka została.
No, została. Teraz jestem na lewej, Madzia.
A dlaczego? Mi tam już było dobrze u mnie.
Jak się schodzi?
W katurlu, w dół.
No.
Wypuść mnie.
No skacz! Madzia! Umrę, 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 umrę.
A, bo to nie to najpierw.
To nie to.
Chodź. Złaź. Ała, też mnie uprądowało.
Jestem. Umarnięta jestem. O.
Umarty znowu.
Tak. Ej, to jest presja, Madzia.
<laughs> A co zrobisz? Nic nie zrobisz.
To jest normalne. Jezus.
I co, znowu? A nie, to od tego momentu, dobra.
A, dobra. Tyle dobrze.
No ty mnie najpierw wypuszczasz.
Nie mogę wyjść! Który mówiłaś turlu?
L! <laughs> Jakbyś grała jak człowiek na klawiaturze, to byś wiedziała.
Madzia! Wiem.
No.
Myszkę turlu się turlałam i tu nic. Jezus! To jest presja.
Ej, nic nie.
Tak, którym to się robi, Madzia? Tym, co się turla?
Katurulu robisz K, a w dół robisz L.
L. L. L.
O, i już.
L.
Dobra, ja sobie czekam.
Tak, zrobiłam L. Nie wiem, w którym się robi napadzie.
Dobra, wyłaź tam. Stój od razu na tym boku, co się go ściąga.
O. Dobra. Okej. Ty, w którym to... Co? Aha, L, L!
No i w dół. I teraz ty mi zrób.
Mam L. Jest.
Dobra, ja to jakoś szybciej przynajmniej spadłam.
<laughs> To jest hit. A ja co?
No i na prawo i ciągnij!
A tu? Jezu, ja czekam, żebyś mi otworzyła, proszę. A, to ja jestem upchnięta.
No a teraz ty trzymaj tamto! Trzymaj!
Gdzie jestem? L. O! Najlepsze jest to, że ja L-ką to robię, Madzia.
Dobra, jesteśmy. Ej, gdzie we mnie ty? Tu, chodź.
L-ką to robię.
Matko, kolejne jakieś profanum.
O Boże. L. No. Skakuj. A ja?
A, bo ja jeszcze muszę cię tu. Matko, co za wymyślali.
Co to teraz?
No to... No bo to ja otwieram tu. Nie wiem, ty tam chyba też musiałeś jeszcze raz ten przycisk kliknąć.
Nie, chyba o.
Tutaj się obraca jakoś dziwnie.
Powiedz, że to od tego momentu.
Tak, od tego, już tam to nie będzie.
Dobrze.
Tutaj nas rzuci. Więc niech mnie od razu rzuca se tu. A nie, to nie możesz rzucić tu. To za bezsens.
Tu, na dół.
No, ty mnie tu.
Tu ci otworzyłam.
Ja to. Naciśnij przycisk.
Jeszcze raz? No.
Nie, no to co to jak to ma być? To ja mam najpierw nacisnąć tu.
Nie.
O, ty przechodzisz.
O, o. Teraz ciągnę tu. O, spadaj, spadaj. A ja?
No ja spadnę. A, tym muszę.
A ciągnij, ciągnij.
O, i spadaj. Zdążysz. Teraz ty ciągnij tu.
Ciągnę. Boże. To już jest nienormalne.
Ale przeżyłyśmy.
Tak.
Jeszcze.
<laughs> Ej, w ogóle to mylką i niczym więcej.
A czego ja mam tylko ich bić?
O nie. A halo, a my? O. Znaczy my. Teraz ja.
Teraz ty ich bij.
A to...
No musisz ubić, żeby nas przepuściło.
Puściło.
Teraz obie.
Mam. Ja chyba nie żyję, Madzia.
I co, ja mam użyć dlatego, że ty nie żyjesz?
<laughs> No, chyba tak.
No fajnie. A patrz, przy samym mecie już byłyśmy.
<laughs> No, znowu to samo?
A znowu, znowu. Było nie umierać.
Jest. No właśnie.
<laughs> No właśnie.
No właśnie.
A czekaj, bo ja i tak muszę to w ten sposób.
<laughs> Załamana.
Dobra, ale już wiemy jak.
Tak.
Czekaj, ja najpierw tam to muszę iść, tak?
Tak, tak, tak.
O.
Masz, idź mnie, ciągnij.
Dobra.
Teraz ja idę, ciągnę ciebie.
Dobra.
Ciągnij mnie.
Teraz ciebie. <laughs> O. O.
Przycisk.
L. L.
A ja co?
No ty, teraz <laughs> ja co?
No bo mnie zostawiał niepotrzebnie.
O, teraz to się przygotować. Uch, ty chamiu.
A ja dość, że lejemy się po prostu tu.
Tak.
A ja umarłam! Dlaczego ja umarłam? Ale ty, Aga, zdążysz, bo ciebie... Mnie z tego. Spali go.
Ale jeden został u ciebie.
Ale go spali zaraz. Ej, powinno go spalić i powinniśmy zejść na dół.
Nie, ja zdejmę. <laughs>
No bo tak.
Dobrze jest, Madzia, teoretycznie.
Jesteśmy przy samym finale, jak nie patrzeć, nie?
Tak. O Boże. Szybko. No. Proszę bardzo.
Czekaj, bo ja jak zwykle tamto mam. Ja nigdy nie pamiętam, że ja cię muszę tu wytegować.
<laughs>
A potem ty mnie.
Leć, leć. Omaga, omaga.
Chodź.
Dobra. Dobra. O, teraz ty masz.
Ej, czekaj, bo ja wpadłam! Ja ugrzęzła! Dobra, wylazłam. O!
<laughs> Wpadłam.
Bo ugrzęzłam. Dobra, tu trzeba trochę dalej stać, jak te się pojawiają, bo potem one... O! Na łeb mi wpadł i mnie uderzył i zaraz znowu teraz zginę.
O nie. A jo!
No tak. No tak, one na łeb wpadają i krzywdę robią.
Rzeczywiście. O nie. No.
O! I widzisz, też mi na łeb wpadł znowu i tobie na łeb wpadł. I stoją, jeszcze się patrzę, durne.
<laughs>
No tak robią.
Stoją i się patrzą durne. <laughs> Madzia, Jezus.
No tak nie robią?
<laughs> Ja już nie mogę.
Żebym ja znowu tam nie ugrzęzła, gdzie tam wcześniej ugrzęzłam.
A i zrobiłam ci? O nie. Jezus. One okropne, szkoda, nie mamy strzelania, Madzia.
O, to by się przydało.
No. Ale patrz, to już nam pięknie wchodzi. Takie cooperation, że hej.
No tutaj już perfekto. No.
No, Madzia załamana.
Nie, no jest dobrze, co chcesz.
<laughs> O.
Dobra, tym razem nie wpadłam.
<laughs> O.
No i tutaj masz, czekaj, ja bym stała tak bardziej od lewej.
O, trzeba przeczekać, aż one te salto zrobią.
Skoczył. Aha. No ich robią. Rób.
O, rób salto.
No i tak mi na łeb spadł.
Tak, a i ty wlazłeś w laserum.
Nie, nie, nie. Skoczył mi na łeb. O Boże. A! No i teraz to laserum. Po prostu.
A mnie boli. O, też umarłam.
A mnie boli. O! Udało się, Madzia!
<laughs> Co ci się udało? Umrzeć?
Nie, czekaj. To nie jest kolejny poziom?
Nie, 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 dalej robisz, co robiłaś.
Madzia! Nie, to jest inne. Nie to samo.
To jest to samo, Aga.
Madzia, dobra, już miałam nadzieję, że to pękło tam wszystko.
Zawsze mówią, że nadzieja matką głupich.
<laughs> O.
No najgorzej te, żebyśmy, nie wiem, jakiś wirnik dostały, czy właśnie jakiegoś tego do ciągnięcia.
To nam na łeb spada.
No. No to tak jak mówisz, właśnie spada na łeb.
<laughs> O Jezus. Dobra. O, pięknie. Oh my god. No i co? No i co te chamice?
A. Dobra, moje poszło.
O, pięknie. Nie!
Na samym brzegu postaram się stać może, o. Dobra, moje uklepane.
Masz! Uklepane! Dobra, Madzia.
Mamy to w końcu.
Jezus. To trzeba było chyba na boczku, tak jak mówiłaś.
No.
Oh my god.
Gdzie w jakiejś kanalizacji nas teraz ma... O, finish!
Jest! Przed finiszem! My tak się męczyły.
No, okropnie.
Jej, aż mi się lok skręcił.
<laughs>
<laughs> Z wrażenia.
Ej, dobrze, że galaretka ci się nie przygotowała.
Tak, nie zważyła.
No.
Okularki!
Fajne.
Okularki. O mój Boże.
O, zdobądź złoto na tablicy wyników na 50 różnych poziomach. Serio?
Serio? Pa.
O, twój lok będzie przed... O, dawaj loka! O!
<laughs> Cię nie będzie widać.
Zobacz, jak fajnie wyszło! <laughs>
<laughs> Pożyczył. Ej, bo ty po prostu przymierzałaś mojego loka, czy będzie ci pasowało?
Tak, czy przemalować na ten kolor.
O, nie mogę.
A druga kulka gdzie była?
Nie wiadomo.
Była gdzieś tam chyba została, jak krzyczałam, że została. Tak mi się wydaje, nie wiem.
Jezus Maria. To jest crazy.
No, jakaś masakra z tym tutaj była.
No. <laughs>
W ogóle te poziomy tutaj są okropne.
No takie hardkorowe już.
No. O! Będą dzwonki!
O!
To idziemy jeszcze na dzwonki w takim razie.
Dobrze.
Potem będziesz chciała zakupy robić i nie będzie za co.
<laughs> Potrzebuję na nową lokówkę.
Ta.
Auć. <laughs>
Skakuj do dzbana.
O Jezu. Ja pierkur.
Metoda 3R. Ruchy, ruchy, ruchy.
Ci ruchy.
O nie, i znowu będzie tomp tomp.
O nie. Co, że L?
Ty na prawo, ja na lewo, L.
Nie, Madzia. Przepraszam.
No tak. Idź co tąpaj swojego.
Idę. O.
Tak zacny, a tak skromny.
A, no to zapomniała, że to się wciąga.
Wspaniały masz charakter.
<laughs> Wspaniały masz charakter.
Czas mija nieubłaganie.
O!
Zum Zum radzi się pośpieszy.
O, no i pa. Umarłam.
O, koniec czasu.
Aha.
Dobra, coś tam się nazbierało.
Aha. Tak mało czasu na pieniądze?
On zawsze mało daje. Ale patrz, mamy 200.
No, ja <laughs> mamy.
No, łącznie 200 jest, wystarczy.
Zawsze 200 do przodu, halo.
No, dokładnie.
<laughs> O Jezus. Crazy, crazy.
Dobra, mamy to.
<laughs> Będzie z tego, jak to Madzia mówi.
A, tędy nie... Tak, będzie z tego.
<laughs>
Szkoda, że tutaj nie można skakać.
Auć.
Ary, jeszcze tu. O.
<laughs> Też zawsze chciałabym zeskoczyć do wody, a tu...
Też się nie da. Dobra, co kolejne? Przypływ sił. O, no siły to nam potrzebne na kolejny odcinek.
Tak.
Dobra, w każdym razie kończymy ten. Dziękuję wam bardzo, ej, serdecznie <laughs> za obejrzenie tego. Ze mną była Aga.
Byłam.
Aga się bezczelna zrobiła już na koniec. No i w każdym razie widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, tak więc trzymajcie się. No i cześć.
Pa, pa.